Cześć, siemano, jestem Mariusz, witam Cię na moim kanale, a dziś, w dzisiejszym odcinku będzie trochę inaczej. Mianowicie będzie to taki odcinek, w którym opowiem Wam troszeczkę o mnie, jak ja tutaj zaczynałem swoją przygodę z Holandią, gdzie mieszkałem i tak dalej, różne prace, jakie tutaj wykonywałem. Jestem teraz w Rijsbergen, właśnie przyjechałem na myjnię, nie byłem tu chyba już trzy lata, ale muszę doprowadzić furgonetkę do ładu, bo jest tragedia, chyba cztery miesiące temu ostatni raz była myta. I przyjechałem akurat tutaj, bo niedaleko jest taki rolnik. Ja kiedyś od niego zawsze sobie brałem warzywa, jajka, takie tam rzeczy i chcę go odnaleźć, zajechać i za zajechać tam i zaopatrzyć się na dłuższy czas. Patrzcie, jak to wygląda, no jest tragedia. Jest tu, tutaj jest wszystko. No ale mówię, oprócz pracy w internecie mam też firmę budowlaną. No jest to moje takie autko służbowe, ale wiadomo, trzeba o to zadbać, tak? No dobra, więc ja się biorę do roboty i widzimy się już na trasie do pierwszego miejsca, w którym mieszkałem, przyjeżdżając tutaj do Holandii sześć lat temu. Co jest gorąco, to masakra. Uf, trzydzieści stopni, jak nie więcej. Dobry, ten odkurzacz jest. Wrzuciłem dwa euro i pokazało mi dwanaście minut odkurzania. Bardzo mało. Dobra, teraz, teraz chyba wjadę i umyję go. Dobra, zobaczymy. Dobra, teraz umyjemy go z zewnątrz. Wydaje mi się, że tutaj już raczej za dwa euro całego auta nie umyję.
Raczej nie.
Dobra, auto mniej więcej ogarnięte. Jadę zobaczyć, ale jest masakra. Cały jest mokry. Jadę zobaczyć do tego rolnika i gdzieś zajechać na stację po jakąś kolę. Dobra, zaraz muszę gdzieś zjechać. Dobra, to może ja teraz tak pokrótce opowiem, jak to wyglądało. Tam, gdzie teraz jedziemy, ja tam przyjechałem sześć lat temu. Już nie pamiętam, jaki to był okres, czy to wakacje, czy nie, nie, nie pamiętam. Ogarnąłem sobie robotę w Belgii na rozbiórce. Robiłem tam rok czasu. Z tego Molenschot, tam gdzie jedziemy, dojeżdżałem do Belgii sto kilometrów i po roku czasu po prostu zrezygnowałem. Uznałem, że to nie ma sensu tyle, tyle po prostu tracić czasu. Tam robiłem od siódmej rano do siódmej, no to ja piąta rano wyjeżdżałem. Wieczorem jak zwykle korki, około dwudziestej pierwszej gdzieś byłem dopiero w domu. No to jednak męczące było. Chuj męczące to było. No i zrezygnowałem z tej roboty. Akurat jakoś to było wtedy tak, że przeprowadziłem się do Rosendala. To jest takie polskie miasto. Tam jest chyba więcej Polaków niż, niż Holendrów. No i w tym Rosendalu ogarnąłem sobie pracę na przy mięsie. Też ciężka robota, ale, ale miałem już znacznie bliżej, bo tam, tam sobie dojeżdżałem rowerem. Miałem tam cztery kilometry, chyba dojeżdżałem sobie tam rowerem. Pracowałem tylko do szesnastej, więc to mi już o, o, o wiele ułatwiło. Ale za długo tam nie, znaczy nie długo, no chyba długo w sumie, no bo rok czasu tam pracowałem, ale coś mnie później tam Zrezygnowałem z tej roboty i zacząłem jeździć z kolegą, takim mecenasem, pozdrawiam cię mecenas. Zacząłem jeździć po całej Holandii, po, po różnych biurach. Przez pół roku, przez pół roku jeździliśmy po różnych biurach. Pracowaliśmy różnie, pracowaliśmy po, po tydzień, po dwa tygodnie. Nie, chyba nie robiliśmy nigdzie więcej niż dwa tygodnie. Tak więc ja byłem wszędzie, miałem mieszkania, to po prostu trafiały się różne, jakie bungale, jakieś te takie domki holenderskie, to kurwa myszy, pająki, wszystko tam było. Ale, ale też, ale też nie tylko, nie było tak, że cały czas było źle, że, że cały czas te lokacje były złe, no ale na przykład y, y, też były na przykład takie, takie prace, gdzie rowerem trzeba było jeździć dziesięć kilometrów do roboty, bo dopiero od dziesięciu kilometrów załatwiali transport. No to też było trudne, no bo to deszcz, nie deszcz, trzeba było jeździć. Te lokacje były różne, czasami to naprawdę tragedia, ale czasami też trafiało się dobrze. Na przykład w Rotterdamie mieszkaliśmy na dziesiątym czy na jedenastym piętrze, już nie pamiętam, na dziesiątym chyba. W takim wieżowcu z widokiem na ten most, to wam gdzieś wrzucę zdjęcie, jak on wygląda w nocy. No to tam się fajnie mieszkało w tym wieżowcu i tam za ten domek płaciliśmy siedemdziesiąt euro tygodniowo, no to bardzo mało płaciliśmy za, za ten cały apartament. Po tym całym podróżowaniu takim półrocznym, gdzie pozwiedzaliśmy naprawdę dużo, dużo, dużo biur, no około trzydziestu czterdziestu biur zwiedziliśmy z, z mecenasem, około trzydziestu czterdziestu biur yy, zwiedziliśmy, yy, aż w końcu jeszcze w sumie dobraliśmy tak jakby do siebie jeszcze dwie osoby i podróżowaliśmy sobie w czwórkę, tylko że wtedy to już było trochę łatwiej, bo ja już miałem wtedy samochód, bo tak na początku to my wszędzie z tymi kurwa bagażami, z tym wszystkim, tymi pociągami jeździliśmy. Pociągami na kurwa na stopa, jakie to były kombinacje, Boże. Ale później już miałem ten, miałem to auto tutaj, no i jeździliśmy w czwórkę tym autem, ale wiadomo, no też niektóre prace nam się nie podobały, no bo kurwa na, na, na niektóre lokacje jak nas zawozili, chłop otwiera, ten cały ko- koordynator tego ośrodka, no otwiera, otwiera mi pokój, a ja tam patrzę, tam kurwa narkotyków narozsypywane, strzykawki leżą, no, no to wiadomo, że z takich miejsc to od razu automatycznie rezygnowaliśmy, nie? Możecie mi wierzyć czy nie, ale tak, czy też nie, ale tak było. Aż w końcu zahaczyliśmy chyba przez biuro Eurojob, dobre, biuro, dobre biuro ogólnie, mieszkaliśmy na takich domkach, na takich y, domkach letniskowych, ale tam jeszcze warunki były spoko, można było tam mieszkać. I tam pracowaliśmy trzy miesiące i to była praca przy kurczakach. I tam pracowaliśmy trzy miesiące, po czym też coś tam poszło nie tak, tam była ta w ogóle taka akcja dziwna, że my we czterech postanowiliśmy y, jednego konkretnego dnia, że nie ma sensu dalej tutaj siedzieć, jedziemy szukać coś innego, nowej przygody. No i poszliśmy, tam była taka koordynatorka na tym samym zakładzie, poszliśmy do tej koordynatorki. No i powiedzieliśmy, że się we czwórkę zwalniamy, teraz automatycznie, to, to było chyba, chyba chwilę po przerwie czy jakoś tak. Zwalniamy się teraz, że nam się to nie podoba i definitywny koniec. No i ona była tak niezadowolona, no bo wiadomo, no cztery osoby, jeżeli odchodzą w, w ciągu danej zmiany pracy, no to No to jest jednak kłopot, to są cztery różne stanowiska, no, no ciężko tak z chwili na chwilę znaleźć yy, zastępstwo. I ona powiedziała do nas, to, to też było dobre, bo ona powiedziała, powiedziała do nas, słuchajcie panowie, jeżeli wy we czwórkę teraz się zwalniacie w tej chwili, to ja nie będę już słuchała mojego przełożonego, nie będę ogarniała tam żadnych nowych ludzi, zastępstwa, ja zwalniam się tak samo jak i wy z wami. I ona się normalnie z nami zwolni-, zwolniła. Jeszcze ją podwo-, pod-, podwoziliśmy na przystanek autobusowy, żeby trafiła sobie do domu. Tak więc teoretycznie w piątkę się zwolniliśmy z jednego dnia. Wróciliśmy na te, na te, na te domki letniskowe, żeby pozabierać swoje rzeczy. Tam też taka nieprzyjemna sytuacja była z tym właścicielem tych domków, trochę szarpaniny było, ale zrezygnowaliśmy z tego i zaczęliśmy dalej jeździć. Ale po jakimś czasie, gdzieś po miesiącu czy po półtora miesiąca, ja już miałem tego dość. Już nie chciało mi się latać z tymi tobołami, kurwa, z tymi walizkami, z tym wszystkim, już nie chciało mi się latać, więc yy, spakowałem wszystkie swoje rzeczy i pojechałem do Polski. Nie było mnie pół roku, nie było mnie pół roku, wróciłem z Polski. Później posiedziałem pół roku w Polsce, w Polsce wiadomo jak to w Polsce. Nie chciało mi się tam pracować za te marne, za, za te marne grosze, no bo wiadomo, jak nie masz doświadczenia ani nic na początku, no to nikt ci nie wiadomo ile nie zapłaci, tak? Wszędzie jakieś te stawki takie początkowe były, mnie to nie zadowalało, więc spakowałem się i przyjechałem z powrotem do Holandii po tej półrocznej przerwie i koleżka mi pomógł, ogarnął mi robotę na takich, na taki, na takim order picku, Cewa to się nazywało. I tam też miałem fajną robotę, tam sobie chodziłem z takim skanerem i zbierałem śrubki, takie nakrętki, śrubki, takie rzeczy sobie tam zbierałem. Też bardzo fajna robota, ale też po jakichś trzech czy czterech miesiącach był jakiś problem, problem z tą robotą, więc, więc zrezygnowałem. Siedziałem chyba z dwa tygodnie w domu, czy trzy, no i mój znajomy, z którym ja mieszkałem tam w tym Roosendalu, w tym, w tym, ja to mówię polskie miasto. Jego szef, u którego on pracował, akurat budował, budował sobie dom tutaj w Holandii. No i ja tam do niego poszedłem i on mi tam załatwił tą robotę, ja tam do niego poszedłem pracować. Akurat jak on zaczynał ten dom, więc byłem tam praktycznie od początku. Przy okazji pozdrawiam majstra Piotrka. I tam u niego pracowałem dwa lata, jakoś około dwóch lat pracowałem, dopóki nie skończyliśmy budować tego domu. Bo pracowaliśmy tam tylko, ja tam w sumie pracowałem, ja już trochę się znałem na budowie, bo ja wcześniej jeszcze pracowałem w Niemczech i w Polsce na, na tych budowach trochę pracowałem, więc trochę już miałem pojęcia. No i postawiliśmy w sumie we dwóch, tylko ja i on, ten dom. No i pojechałem y, po tych dwóch latach. Tam u niego się kończyła robota, no ja tak nie wiedziałem za bardzo, co, co, co to dalej będzie, ale on yy, był tak jakby współwłaścicielem takiej firmy, beton reparacja, oni, oni się zajmowali beton reparacjami. No i on wkręcił mnie tam do tej pracy, tylko że ja musiałem już sobie wtedy, bo wcześniej pracowałem przez Eisenbiuro, a później to było dwa, trzy, dwa lata temu, dwa albo trzy lata, dwa chyba, dwa lata temu chyba to było. Tylko że żeby tam pracować, ja musiałem sobie otworzyć działalność. No i ja sobie otworzyłem firmę jednoosobową. No i tak w sumie zacząłem tam pracować, później zacząłem kombinować trochę, nie, nie, nie chciało mi się pracować fizycznie, więc zacząłem kombinować trochę w internecie, trochę kryptowaluty, to trochę coś tam, ale oczywiście pospieszyłem się, bez jakiejkolwiek wiedzy, troszkę popłynąłem z pieniędzmi i sobie uświadomiłem, że jednak na razie, póki nie mam wiedzy, nie będę się w to pchał, więc tak pracowałem, pracowałem.
Pracuję do tej pory zresztą tam przy tych, przy tych, przy tych reparacjach. Bardzo fajna robota, bardzo mi się podoba. Nie dźwigam, ja tam nic fizycznie praktycznie nie robię. No i teraz ogólnie już od jakiegoś czasu troszkę już lepiej mi wychodzi tam ta moja praca w internecie. Mam, mam tam kilka takich swoich sposobów na zarabianie i do tego sobie dorabiam dalej w tej firmie, którą, którą mam, nie? No bo, no bo szkoda mi to było tego zamykać. Jednak będę musiał tak w sumie już niedługo zrobić, bo chciałbym zmienić miejsce zamieszkania. A propos mieszkania, właśnie teraz jeszcze wcześniej jak już jak po tych bungalach jeździłem, po tych różnych lokacjach tam biurowych, no to, to było naprawdę utrudniające, no bo to nigdy nie wiadomo, mieszkasz, dwa tyg- mieszkasz gdzieś dwa tygodnie, na tydzień cię nie wiadomo z dnia na dzień, dostajesz telefon, że się przenosisz i tak wszystkie rzeczy trzeba pakować, no, no takie kombinacje różne, więc dwa czy trzy lata temu postanowiłem, że wynajmę sobie prywatne mieszkanie, a akurat wtedy było to możliwe, bo ja miałem Solarisy, to jest takie jakby faktury z ostatnich trzech miesięcy, że, że ja mam zarobki, bo wcześniej dużo, bardzo trudno, bardzo trudno było wynająć takie mieszkanie prywatnie, ale udało mi się to ogarnąć. Mieszkam już na takim prywatnym dwa lata, teraz zamierzam już kupić sobie dom, taki normalny dom sobie kupić tutaj w Holandii. Ale jeszcze się nad tym troszkę zastanawiam, jeszcze poczekam z tą decyzją z pół roku, rok, bo nie do końca wiem, czy chcę tu być. Zdecydowanie bardziej wolałbym podróżować sobie po całym świecie, no ale z drugiej strony inwestycja w nieruchomości, no to dobry pomysł, no nie oszukujmy się. Więc z tą decyzją sobie jeszcze poczekam. No i tak to wyglądało. Na chwilę obecną nie mam na co narzekać, ale no jednak sześć lat były, były wzloty, były upadki. Na początku było jeszcze tragicznie całkiem, ja, ja, nie, ja nie znałem języka, to, to ciężko mi też tak było się, wiecie, zmienić roboty to nie sztuka, ale no trzeba jednak trochę tego języka znać, chociaż angielskiego, bo holenderskiego nie znam do tej pory, nie mam zamiaru się tego uczyć, bo to mi nigdy nie będzie do niczego potrzebne. Ale po angielsku coś tam, coś tam, znaczy no, komunikatywnie rozmawiam, więc nie ma jak na razie problemu z tym, jeszcze to udoskonalam. No i tak, co by tu jeszcze wam powiedzieć? No tak jak mówię, ja bym chciał trochę popodróżować, trochę pozwiedzać tego świata, bo raz się żyje, ja nie będę siedział w jednym miejscu. I wam radzę to samo, póki jesteście młodzi, zresztą no nawet też, nawet na starość można zwiedzać, ale po co, lepiej teraz. Jest więcej energii, tak? Dobra, mniej więcej już wiecie, jak to wyglądało. Idę teraz wam pokazać właśnie to, ten, ten pierwszy domek, ten, ten tak zwany bungal, od którego zaczynałem, gdzie ja tu mieszkałem, trochę wam o nim opowiem. Czy są, czy są jakieś polskie blachy? Nie ma polskich blach. Właśnie tu, tu był fajny, to jest ogólnie taki strzeżony ośrodek, tu jest normalnie bramka, chłop to pilnuje. Fajnie się tu mieszkało, naprawdę, taka cisza, spokój, on jest trochę, to jest takie małe miasteczko, ale akurat ten ośrodek jest oddalony trochę dalej. Mega się tu mieszkało, no tylko wiadomo, daleko, sklepy, wszystko daleko. No i praktycznie sami Holendrzy byli, no to też fajnie. No widzicie, to są takie domki. Tam, ja tam mieszkałem tam prawie na samym końcu i za ten domek płaciłem siedemset euro. Ja, ja wtedy dobrze zarabiałem, ja wtedy siedemset osiemset euro zarabiałem tygodniowo. To no stać mnie było na taki domek. Ja yy, za ten domek płaciłem siedemset euro miesięcznie i w tym było wliczone już wszystko. I one, one były naprawdę ładne, zadbane, bo niektóre to, no niektóre gdzieniegdzie, tak jak wspominałem, jak jeździłem, to tragedia, a tutaj było naprawdę zajebiście. Też, też na przykład obok, ja miałem taki mniejszy, taki większy kosztował osiemset czy osiemset pięćdziesiąt, tam już była sauna, to już był taki naprawdę na wypasie.
Obok był taki mały stawek, ja sobie tam chodziłem na ryby, no zajebiście tutaj było, aż tęsknię za tym miejscem, powiem wam szczerze. No ale tak, czasy się zmieniły, teraz jest trochę inaczej, troszkę trzeba było pójść do przodu. No i tak to właśnie wygląda. Ludzie sobie jeżdżą. Dobra, zaraz wam pokażę, się zbliżamy. A prawie nic tutaj się nie zmieniło. Gdzie jak ładnie, zadbane wszystko.
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, person you are.
A ja mieszkałem tutaj.
Oh, break out, I've got to see.
O, chyba tu nikogo nie ma. O, w tym bungarku tutaj. Chyba jest pusty, chyba nikt tu nie mieszka. Jest taki domek, tu jest szopka. No, pusty jest. Jest taka szopeczka, taki ogródek. I sąsiad, sąsiad, który mnie bardzo, nie, bardzo mnie nie lubił. Nie lubił mojej głośnej muzyki. Wytrawił mnie ten człowiek. Co chwilę dzwonił do tego właściciela tego ośrodka. Pod dala, że tak brzydko się wyrażam. Chyba dalej tutaj mieszka. On chciał to kiedyś sprzedać za taki domek, on chciał prywatnie, tylko widzicie, tam dalej jest woda. Tu akurat ma fajnie i on za takie coś chciał sto tysięcy. sto tysięcy euro, ale można tutaj mieszkać cały rok. Tu normalnie grzeją cały rok, bo nie wszędzie grzeją cały rok. Niektóre ośrodki są zamknięte. No i tak to, tak to wyglądało. A ja właśnie za, a ja mieszkałem właśnie w tym i płaciłem za niego siedemset euro miesięcznie. I tak sobie tutaj po cichutku siedziałem. Tam sobie chodziłem na ryby, ale nie będę teraz tam chodził. Widzę jakieś nowe tam, nowe jeszcze domki powstają. Czyli się rozwijają, bo właściciel tego w ogóle siedzi w Hiszpanii. I siedzi w Hiszpanii, to jest, to jest tak jakby prywatny taki ośrodek, on siedzi w Hiszpanii. No i tutaj taki, by, bynajmniej był jeszcze, jak ja tu byłem, taki Ben. I on się tym po prostu wszystkim, wszystkim opiekował, oni tam byli w kontakcie. Ale to pozarastało wszystko, zobaczcie. Ale jaka cisza, zero aut, spokój. Ja nie miałem tak źle, bo ludzie jak przyjeżdżają, to mają gorzej czasami, naprawdę mają gorzej, szkoda mi niektórych ludzi. No ale wiadomo, to się trzeba trochę... To nie jest tak, że ty od razu przyjedziesz i masz nie wiadomo co. Ja miałem na przykład bardzo dobrze, jak ja przez to, że tutaj trafiłem, mogłem trafić o wiele gorzej. Ale miałem bardzo, bardzo dobrze. Co wiadomo odbiło się później, bo przy tej półrocznej podróży, no to, to tam już wyglądało to nieco gorzej.
Już tam do tego Roosendala nie będę jechał, no bo nie ma sensu. Jest za gorąco, a jeszcze chcę dzisiaj pojechać na taki kermis, czyli taki, jak są takie różne karuzele, takie różne gry, pierdoły dla dzieci. No jakby to powiedzieć, parę wyleciało mi z głowy, no nie, nie pamiętam, nie wiem jak to się nazywa. Tutaj to się nazywa kermis. To, ale pojadę tam chyba wieczorem, jak zdążę, to już sobie zobaczycie w następnym odcinku. Pokażę wam, jak to wygląda, bo widziałem, że jest otwarty w Dordrechcie akurat. No i tak, dobra, nic, mniej więcej wiecie, jak to wyglądało. Jakby ktoś miał jakieś pytania, to pisać w komentarzach, odpowiem wam na wszystkie. No dobra, to tyle w tym, w tym odcinku. Oczywiście zostaw łapkę w górę i kliknij czerwony przycisk na moim paluchu, żeby być na bieżąco. Zapraszam również na mojego Instagrama. Tak więc trzymajcie się, hej!